Cześć, jestem Wiktoria i jestem uczennicą klasy pierwszej w zawodzie technik hotelarstwa. Wybrałam ten kierunek, ponieważ lubię pracę z ludźmi, zmiany i nowe wyzwania. Hotelarstwo to jedna z najszybciej rozwijających się branż. Baza noclegowa na całym świecie czeka na wykwalifikowany personel. Praca to tylko początek. Wiele hoteli należy do międzynarodowych sieci, a praca w hotelarstwie może być pierwszym krokiem do kariery menedżerskiej. Festiwal Perspektyw zainspirował mnie do podjęcia nauki właśnie w tym kierunku.
Cześć, jestem Zuzia. W tym roku rozpoczęłam naukę na kierunku technik organizacji turystyki. Zawsze interesowałam się podróżami, chciałam poznawać tradycje, zwyczaje i kulturę innych krajów, a przede wszystkim nawiązywać relacje z ludźmi z całego świata. Praca w turystyce stwarza mi takie możliwości, a ubiegłoroczny Festiwal Perspektyw dodatkowo utwierdził mnie w przekonaniu, że to właśnie miejsce dla mnie.
Cześć, jestem uczniem klasy pierwszej w technikum. Uczę się na kierunku technik żywienia i usług gastronomicznych. Interesuję się gotowaniem oraz zasadami żywienia. W wyborze tego kierunku pomogło mi zobaczenie pracowni podczas festiwalu Perspektyw.
Cześć, jestem uczennicą pierwszej klasy technik żywienia usług gastronomicznych. Moją pasją jest gotowanie, a kiedy zobaczyłam na Perspektywach pracownię, jednoznacznie stwierdziłam, że chcę tu przyjść.
Cześć, jestem Kinga, uczęszczam do klasy pierwszej B na kierunku technik budownictwa i wybrałam tą szkołę, ponieważ interesuję się budownictwem i w przyszłości chciałabym zostać architektem.
Cześć, jestem Magda z klasy pierwszej z kierunku technik budownictwa. Festiwal Perspektyw przedstawił mi wiele ciekawych ofert szkół i kierunków, spośród wszystkich wybrałam właśnie ten.
Cześć, jestem Kamil, chodzę do pierwszej klasy na kierunek technik robót wykończeniowych w budownictwie. Jest to nowy kierunek, który w przyszłości pozwoli mi zostać architektem.
Nazywam się Daniela, uczęszczam do klasy pierwszej na technik budownictwa. Zdecydowałam się na tą szkołę, ponieważ daje ona wielokierunkowe możliwości. Wybrałam profil technika budownictwa, ponieważ w przyszłości chciałabym studiować architekturę. Od dziecka interesuję się rysunkiem, więc ten profil wydawał mi się idealnie pasować do moich zainteresowań.
Запрошуємо вас до нашої школи.
Також учнів та учениць з України.